Są te ramiona skrzyżowane na klatce piersiowej, które ona trzyma praktycznie przez całe trwanie tej sytuacji. I to jest tak, jakby ona się chroniła przed dosłownie niechcianym dotykiem, niechcianym atakiem albo jakąś fizyczną interwencją tutaj, przed postrzeganym zagrożeniem. Dzisiaj przyjrzymy się filmowi dokumentalnemu Netflixa Idealna Sąsiadka, który obejrzało już ponad szesnaście milionów ludzi i na ten moment jest to najbardziej oglądany film na tej platformie. To historia emocjonalna, poruszająca i niestety też tragiczna. Ale pod wielkimi nagłówkami i zwrotami akcji kryje się coś bardziej złożonego i skomplikowanego. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej sytuacji z perspektywy psychologicznej i zobaczymy, jak trauma może czasem zacierać granice pomiędzy samoobroną a agresją. Witaj na kanale Sense of Synergy. Nazywam się Karolina i jestem hipnopsychoterapeutką, nauczycielką technik uważności i mam prawie dziesięcioletnie doświadczenie pracy w różnych ośrodkach pomocy zdrowia psychicznego. Jeżeli interesują Cię tematy takie jak zdrowie psychiczne, samorozwój, samoświadomość, trauma, stres i proces zdrowienia, zostań tu ze mną. Patrzymy na tego typu sytuacje z perspektywy psychologicznej, z perspektywy traumy, to nie chodzi nam tutaj o to, żeby znaleźć jakąś wymówkę albo usprawiedliwienie dla osoby, która popełniła przestępstwo albo odebrała komuś życie. Nie minimalizujemy tej tragedii, która miała miejsce. Ale to, co staramy się zrobić, to odejść od takiego czarno-białego, osądzającego myślenia em, o tego typu tematach. Em, nie żeby usprawiedliwić, ale żeby zrozumieć. Zrozumieć, dlaczego to zrobiła, co doprowadziło do tego. Zrozumieć, jak nieprzeprocesowana trauma może odcisnąć piętno nie tylko na osobie, której ona dotyczy, ale też na ludziach lub społeczeństwach wokół. I ostatecznie to to rozumienie i świadomość może pomóc nam zapobiec tego typu tragediom. Historia idealnej sąsiadki skupia się na Susan Lorincz, która śmiertelnie postrzeliła matkę czworga dzieci Ajikę Owens na spokojnym osiedlu na Florydzie. Do tragedii doszło po niemal dwóch latach ciągłych napięć, em, licznych telefonów wykonanych przez Susan na policję, która twierdziła, że em, dzieci z osiedlowych domów nękają ją, że ona się czuje zagrożona, em, że wchodzą na jej posesję i hałasują. Kiedy ktoś doświadcza traumy, jego układ nerwowy może utknąć w takim ciągłym stanie gotowości, który nazywamy nadmierną czujnością.
To sposób, w jaki twój mózg i ciało po prostu adaptuje się po przytłaczających doświadczeniach. Czyli częściej, mocniej, szybciej i baczniej obserwuje, czuwa i poszukuje jakichkolwiek oznak niebezpieczeństwa. Jest to oczywiście mechanizm obronny, który ma pomóc nam w przyszłości szybciej, łatwiej i efektywniej obronić się przed tym niebezpieczeństwem. Problem leży w tym, że ten stan nie zawsze ma automatyczny przycisk off i często utrzymuje się niezależnie od Twoich obecnych warunków i sytuacji w życiu. Więc co dzieje się, kiedy zagrożenie już minęło, a Twój układ nerwowy pozostaje w nadmiernej czujności? Susan wielokrotnie dzwoniła na policję, twierdząc, że jest nękana i niepokojona przez dzieci na osiedlu. To, co dla większości ludzi byłoby neutralnym, może troszeczkę irytującym bodźcem, czyli dzieci biegające, krzyczące, bawiące się, hałasujące, dla niej stało się ogromnym bodźcem sygnalizującym zagrożenie. Z czasem widzimy, jak zainteresowanie Susan dziećmi na osiedlu rośnie, staje się wręcz obsesyjne i wkraczają też tu elementy paranoi, gdzie ona zaczyna doczytywać się, do, doszukiwać się oznaków tego, że te dzieci e, mają jakieś złe intencje ku niej. To oczywiście prowadzi do zachowań, które stopniowo stawały się coraz bardziej wrogie i agresywne. Zaczynało się od słownych sprzeczek Susan z rodzicami lub z dziećmi. Potem coraz częściej widzieliśmy rzucanie przedmiotów tych ludzi. I kiedy to przekonanie o czuciu się zagrożonym, o niebezpieczeństwie kiełkowało i stawało się coraz bardziej mocne, zakorzenione w Susan, widzimy kulminację tego wszystkiego, czyli tragiczne postrzelenie jednej z mam. Sytuacja pokazuje, jak chroniczna, nadmierna czujność może zaburzać postrzeganie rzeczywistości. Osoba może być przekonana, że broni się przed autentycznym zagrożeniem dla jej życia lub zdrowia. Ale jeżeli to zagrożenie jest postrzegane przez układ nerwowy, który stale jest w tej gotowości, czujności i doszukuje się em, sygnałów lub, bo, lub bodźców zagrożenia, to może ta osoba reagować na zagrożenie, którego właściwie nie ma. I tym samym może doprowadzić to do tego, że ta osoba staje się oprawcą albo sprawcą agresji. Traumatyczne wspomnienia są przechowywane inaczej niż normalne wspomnienia. Sytuacje, które były bardzo stresujące, przytłaczające, traumatyczne, są kodowane i przechowywane nie tylko przez mózg, ale też przez nasze ciało i zmysły. Właśnie dlatego, szczególnie u ludzi z P T S D, Bodźce takie jak podniesione głosy albo nagłe, niespodziewane dźwięki, pewien obraz, pewien kolor mogą wywoływać tak zwane flashbacki albo po prostu nagły przypływ paniki, terroru, poczucia bezsilności. W tych momentach nasze ciało i mózg reaguje tak, jakby ta traumatyczna sytuacja z przeszłości wydarzała się znowu tu i teraz. Dlatego traumatyczne doświadczenia pozostawiają takie piętno nie tylko w naszych wspomnieniach, takich, które możemy pamiętać i zwerbalizować, ale też zostawiają nasze znaki w naszym ciele, w naszych instynktownych reakcjach. W przypadku Susan dźwięki takie jak podniesione głosy, krzyki dzieci mogły być tym triggerem, który zalały jej układ nerwowy sygnałami niebezpieczeństwa, co doprowadziło do tego, że cały czas czuła się tak, jakby musiała się przed czymś bronić. I reakcje Susan osiągnęły skrajność, kiedy Ajike przyszła skonfrontować się z nią na temat tego, jak traktuje jej dzieci. Kolejną rzeczą, którą możemy tutaj zauważyć, jest to, że podczas policyjnych przesłuchań Susan powtarzała notorycznie podobne zdania, typu ona krzyczała, że mnie zabije, albo to było ciągłe walenie do drzwi, ciągle waliła do drzwi. I dzisiaj niestety nie wiemy, czy słowa Susan są obiektywnym opisem tego, co się faktycznie wydarzyło, bo druga strona, czyli Ajike, niestety nie może się wypowiedzieć. Ale jest szansa, że to, jak Susan opisuje tą sytuację, mogło być napędzone przez nadmierną czujność. Intensywne emocje i wysokie poziomy stresu mogą też zaburzać nasze poczucie i postrzeganie czasu. I jestem pewna, że każdy z nas ma chociaż jedną historię w życiu, gdzie czuł, że czas się jakby wyciągał, że byliśmy w takim jakby slow motion, że nie byliśmy w stanie powiedzieć, ile czasu minęło podczas tej sytuacji. Albo odwrotnie, że czas i moment minął błyskawicznie, że obejrzeliśmy się i nie wiedzieliśmy, co się stało, kiedy i jak. Traumatyczne wspomnienia są przechowywane często w naszej pamięci podświadomej, która często nie jest zintegrowana z tak jakby narracją i linią czasową naszego życia. To oznacza, że czasem może nam się wydawać, że minęło mniej albo więcej czasu od sytuacji, która była dla nas stresująca albo traumatyczna. Albo podczas trwania tej sytuacji samej w sobie nasze postrzeganie tego, ile trwa minuta versus godzina, może być bardzo podobne. W przypadku Susan jej nadmierna czujność prowadziła do tego, że ona odczuwała i postrzegała chwile jako wydłużone, jako dłuższe niż miały faktycznie miejsce w rzeczywistości. I tym samym przez to, że była tak na nie skupiona mocno, odczuwalne były jako bardziej przytłaczające i intensywne.
I co ciekawe, widzimy też w wywiadach z Susan prowadzonych przez policję, że ona notorycznie powtarza, że była przekonana, że ta interakcja, ta konfrontacja z Ajike trwała pomiędzy pięć a dziesięć minut. Ale dowody policyjne potem pokazują nam, że Susan wykonała telefon na policję, reportując, co się dzieje, czyli że Ajike przyszła, uderza do jej drzwi, e, konfrontując się z nią na temat jej dzieci. Ale okazało się, że minęło zaledwie dwie minuty od zakończenia tego telefonu z policją do oddania strzału przez drzwi, który zabił Ajike. Czyli po raz kolejny widzimy, jak Susan em, i jej percepcja rzeczywistości, w tym tutaj przypadku czasu, em, jest zaburzona po, przez intensywne emocje i bardzo silny, wysoki poziom stresu. Wiele traumatycznych przeżyć łączy takie przytłaczające, intensywne poczucie uwięzienia. I to poczucie może być wywołane, tak zwanie striggerowane w codzienności, w dzisiejszym momencie, em, przez różnego typu bodźce lub sygnały. Może to być dźwięk, obraz, może być jakaś interakcja z kimś. I tak jak mówiłam wcześniej, w tych momentach t-, em, mózg i ciało reaguje tak, jakby to zagrożenie z przeszłości znowu działo się tutaj i teraz. W trakcie ciągłego i rosnącego konfliktu pomiędzy Susan a sąsiadami dowiadujemy się też, em, że miała miejsce innego typu sytuacja. Susan tra-, twierdziła, że ktoś przypadkowo zamknął ją na terenie placu holowniczego, kiedy próbowała naprawić auto. I używając jej słów, opisywała to doświadczenie, jakby czuła się uwięziona. I w reakcji na to, e, wielokrotnie samochodem taranowała bramę wjazdową do tego placu. I oczywiście była to bardzo gwałtowna i impulsywna reakcja. Reakcja, której prawdopodobnie większość z nas by nie miało w takiej sytuacji. Więc zastanówmy się, czemu Susan zareagowała w tak gwałtowny sposób, jakby jej życie zależało od tego, by wydostać się z tego placu. Możliwe, że dla Susan poczucie bycia uwięzionym jest takim emocjonalnym triggerem albo nawet też i flashbackiem do czegoś, co przydarzyło jej się w przeszłości. Czyli w dzisiejszych, em, chwilach, momentach, m-, sytuacji, które generują to poczucie uwięzienia, nawet jeżeli to jest postrzegane poczucie uwięzienia, że nie mam opcji, nie mam wyjścia, jestem trochę przyciśnięta do ściany przysłowiowo, tego typu sytuacje będą generowały u niej właśnie reakcje bardzo obronne i gwałtowne i intensywne, co widzimy właśnie w tej sytuacji.
I kolejną taką sytuacją, gdzie widzimy bardzo mocno taką obronną postawę i reakcję Susan, był moment, kiedy policjanci przyszli ją zaaresztować za nieumyślne spowodowanie śmierci. Kiedy policjanci przyszli zaaresztować Susan, jej zachowanie zmieniło się diametralnie i całkowicie odmówiła współpracy z policjantami. Odmówiła ruszenia się z miejsca, nie chciała wstać pomimo wielokrotnych prób i prośb policjantów, którzy naprawdę byli wyrozumiali dla niej w tym momencie. Siedząc w krześle w kącie tego pokoju z dwoma czy trzema policjantami stojącymi przed nią, mówiła w kółko te same słowa. Po prostu nie mogę tego zrobić. Nie mogę. I ta cała sytuacja, ta interakcja trwała dobrych parę minut i jest bardzo, była bardzo powtarzalna. Jakby funkcjonariusze próbowali wytłumaczyć Susan, że tak czy siak z jej um, kooperacją czy bez do aresztu dojdzie, więc musi z nimi pójść, czy tego chce, czy nie chce. I Susan odpowiadała dokładnie tymi samymi słowami: po prostu nie mogę, siedząc um, na krześle. I można sobie to, tak popatrzeć na tą sytuację i pomyśleć, że Susan jest strasznie um, uparta, że zachowuje się bardzo nieracjonalnie, no bo przecież wiemy, że do aresztu dojdzie. Czy ona na to pozwoli, czy będą musieli to zrobić siłą, to niestety dojdzie. Ale można też spojrzeć na to z innej perspektywy. W zachowaniu Susan możemy dostrzec um, symptomy reakcji zamrożenia. I reakcja zamrożenia jest reakcją przetrwaniową, a właściwie ostatecznym próbą przetrwania. Ale za, o tym powiem zaraz um, więcej. Widzimy też tutaj um, kolejną ciekawą rzecz, która dzieje się w bardzo traumatycznych, stresujących momentach, czyli spłycenie, sproszczenie mowy. Kiedy jesteśmy w bardzo stresujących, wysokoemocjonalnych momentach, kiedy dzieje się coś niespodziewanego, coś bardzo stresującego, przytłaczającego, traumatycznego, nie jesteśmy w stanie dotrzeć albo używać części mózgu, które są odpowiedzialne za, odpowiedzialne za język, tak bardzo, jak możemy ich używać na co dzień, kiedy jesteśmy zrelaksowani, kiedy nic się nie dzieje. Więc co to oznacza? Kiedy jesteśmy w takich wysoko stresujących sytuacjach, nasza mowa staje się albo bardzo prosta, albo też może być bardzo powtarzająca się. Czyli możemy mówić albo bardzo krótkie zdania, parę słów, albo też powtarzać te same zdania i słowa w kółko, w kółko, w kółko.
Dokładnie te dwie rzeczy widzimy tutaj u Susan. Ale bardzo często, gdy jesteśmy zbyt przetłoczeni, żeby mówić, nasze ciało mówi za nas i opowiada, co się w nas dzieje. I w tej sytuacji widzimy, że mowa ciała Susan przybiera bardzo interesującą i ba- bardzo ewidentną, ochronną pozycję. Widzimy tutaj parę rzeczy. Susan ma na przykład zgarbione ramiona. Widzimy, że ona tak um, się garbi, jakby troszeczkę chciała się skurczyć, pomniejszyć, jakby chciałaby być mniejsza, mniej widoczna. I z perspektywy ewolucyjnej, z perspektywy właśnie przetrwania, to są klasyczne reakcje ciała, instynktowne reakcje ciała, które em, dzieją się poza naszą świadomością. Nasze ciało przybiera tego typu e, pozycje, żeby się ochraniać, a szczególnie w momentach, kiedy czujemy, że zagrożenie, które mamy przed sobą, może nas przerastać. Kolejną rzeczą, którą tu widzimy, to jest em, całe jej ciało jest takie usztywnione, taka ona się nie rusza, ona jakby nie ma żadne, żadnego drgnięcia, po prostu siedzi bardzo sztywno na tym krześle. I to też jest takie przygotowywanie się na taką możliwość, że policjanci będą musieli w pewnym momencie po prostu ją, do niej podejść i ją złapać, albo ją podnieść, albo ją w jakiś inny sposób po prostu przymusowo aresztować. E, czyli możliwość przymusowego ataku, przesunięcia jej. I najbardziej ciekawym tutaj jakby mm, znakiem niewerbalnym u Susan, który zauważyłam, są te ramiona skrzyżowane na klatce piersiowej, które ona trzyma praktycznie przez całe trwanie tej sytuacji. I to jest tak, jakby ona się chroniła przed dosłownie niechcianym dotykiem, niechcianym atakiem albo jakąś fizyczną interwencją tutaj, przed postrzeganym zagrożeniem. I patrząc tutaj na werbalne i niewerbalne em, zachowania Susan, możemy do, domniemać, że właśnie w tym momencie poczuła wagę i em, ogrom konsekwencji swoich czynów, co doprowadziło do kompletnie przytłaczającego, obezwładniającego poczucia uwięzienia. I tak naprawdę ostatecznego poczucia uwięzienia, bo wiedząc, że stoi właśnie przed wyrokiem więzienia, wiedząc, że nie może już tak naprawdę nic zrobić, by uniknąć tego, nie może walczyć, nie może uciec fizycznie, Zostało jej tylko się zamrozić. I właśnie w kontekście tego, że w tym momencie, dowiadując się o tym, że policja ją stawia przed zarzutem nieumyślnego spowodowania śmierci, Susan wiedziała już nawet na podświadomym poziomie, że nie może nic zrobić. Um, I ta reakcja zamrożenia jest właśnie um, reakcją, w którą często wchodzimy jako ludzie i tak samo robią zwierzęta, kiedy nie mamy już opcji, nie mamy już wyjścia. Albo też kiedy po prostu siła, ogrom, um, rozmiar um, zagrożenia, który przed nami stoi, jest zbyt przytłaczający, jest zbyt duży, żebyśmy go unieśli. Czyli tak najprościej, kiedy nie możemy walczyć fizycznie albo nie możemy fizycznie uciec od tego zagrożenia, wtedy bardzo często zamrażamy się. I to właśnie widzieliśmy tutaj u Susan. I myślę, że opowiadając albo nawet słuchając o historiach takich jak ta, nie sposób jest nie pomyśleć, co by było gdyby. Co by było gdyby któryś z tych policjantów, z którymi Susan miała bardzo dużo kontaktu, bo ona nadmiernie e, dzwoniła na policję, raportując to, co się dzieje na osiedlu i jak ona się z tym czuje. E, co by było, gdyby jeden z tych funkcjonariuszy zauważył, że zachowania i percepcja Susan jest em, nadmierna, że jest uwrażliwiona na sygnały za- zagrożenia, że ona doszukuje tego zagrożenia się tam, gdzie go autentycznie nie ma, że jej zachowania są nie do końca racjonalne i że może to wywodzi się z reakcji traumatycznej. Może gdyby było to zauważone w czasie, Susan dostałaby leczenie, pomoc psychiatryczną, psychologiczną i może, po prostu może tej tragedii można by było uniknąć. A ty jakie miałeś spostrzeżenia i przemyślenia na temat idealnej sąsiadki? A może ten film pomógł ci zobaczyć tą sytuację z innej perspektywy? Daj mi znać w komentarzu na dole. A jeżeli ten film podobał Ci się lub nauczyłeś się czegoś nowego o traumie albo zdrowiu psychicznym, wciśnij subskrybuj, żeby nie ominąć przyszłych filmików tego typu. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie, pozdrawiam Cię i do zobaczenia wkrótce.